Czwarta edycja szczytu klimatycznego TOGETAIR. Jesteśmy w Warszawie, w budynku Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego i tutaj rozmawiamy o środowisku, o gospodarce i o niezależności energetycznej dla Polski oraz wszystkich tematach, które są z tym związane. Kolejna z debat za nami i kolejny wywiad, chciałam powiedzieć na gorących krzesłach, ale to można powiedzieć na gorącym <laughs> dywanie przed nami. Razem ze mną pan Michał Ciesielski, dyrektor marki i komunikacji marki Saint-Gobain. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to proszę powiedzieć, jak budować bardziej ekologicznie i energooszczędnie.
Jak zwykle bardzo trudne pytanie, na które trudno odpowiedzieć w tak krótkim skrócie. Natomiast myślę, że trzeba kupować rozsądnie, podejmować racjonalne wybory, kiedy planujemy naszą inwestycję, czy to remont, czy budowę nowego domu i przemyśleć wszystko od podstaw, myśląc od skorupy budynku, czyli jak go właściwie termomodernizować, jeżeli mam na myśli remont, lub jak zaprojektować, ale przede wszystkim nasze ściany, okna, poddasze były właściwie wykonane. I czasami, myślę, że to jest najtrudniejsze tutaj, pomyśleć o kwestii ceny w czasie, bo bardzo często, a w zasadzie zawsze warto zainwestować więcej w pierwszym momencie budowania domu czy remontu mieszkania, po to, żeby później rzeczywiście w czasie zobaczyć efekt na niskich rachunkach za ogrzewanie czy za energię elektryczną.
Żeby dokonywać mądrych wyborów, musimy mieć w czym wybierać. Jak wygląda oferta Saint-Gobain, jeżeli chodzi o dokładanie tej cegiełki do dokonywania dobrych, rozsądnych wyborów, żeby było faktycznie bardziej ekologicznie, bardziej energooszczędnie, wygodniej dla nas, ale też lepiej w perspektywie ekonomicznej?
W pierwszej kolejności staramy się być aktywni społecznie w kampaniach medialnych typu Lepiej bez smogu, czy w takich kampaniach jak Polskie Miasta Przyszłości 2050. Edukujemy też młodych architektów, studentów architektury. Właśnie tydzień temu zakończyliśmy finał krajowy dla młodych specjalistów. Było z nami 10 najlepszych zespołów z całej Polski, z topowych uczelni. I my kształtujemy tak naprawdę ich projekt razem z nimi w ciągu jednego roku akademickiego. Oni uczą się z nami, oni uczą się, jak określać ślad węglowy budynku, jak dokonywać pomiarów efektywności energetycznej całego obiektu. Myślą bardzo mocno o aspekcie zrównoważonego rozwoju w wykorzystaniu wszystkich elementów budynku. Oczywiście dokładają też warstwę artystyczną, tworząc wspaniałe projekty. I właśnie takim projektem był projekt, który już w czerwcu został z etapu krajowego Polski wybrany Projekt nazywał się Yellow. Był to projekt z Politechniki Wrocławskiej pod kierownictwem pani doktor inżynier habilitowanej architekt Anny Bać. Dwie studentki właśnie z Politechniki Wrocławskiej stworzyły ciekawą, piękną, wspaniałą wizję, koncepcję architektoniczną, która może by zostać umiejscowiona w Lizbonie. I właśnie do Lizbony pojadą, aby swój projekt pokazać, ale przede wszystkim reprezentować nasz kraj. I ta edukacja tych młodych specjalistów, no wiadomo, przecież my kupujemy projekty architektoniczne, tworząc nasze domy, myślimy o tym, więc jeżeli architekci będą bardzo wrażliwi na aspekt zrównoważonego rozwoju i optymalizację energetyczną budynków, to oni niejako już przekażą nas, że warto wybrać ten projekt, a nie ten inny.
Jest jeszcze jeden Państwa nowy projekt, czyli Pracownia Przewrotu Kopernikańskiego. Może Pan coś opowiedzieć o nim więcej?
No, jest to projekt tak naprawdę marszałka województwa mazowieckiego i Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. My w tym nowym budynku, który zupełnie niedawno temu był otwarty, mamy swoją przestrzeń. Jest to budynek, który z perspektywy miejskiej ma służyć innowacji, ma służyć rozwojowi technologii, ma dawać przestrzeń pod edukację młodych ludzi w tematach ważnych. A my na parterze tego budynku otworzyliśmy naszą przestrzeń, którą sygnujemy naszym celem nadrzędnym, czyli Making the World a Better Home. I tam zapraszamy wszystkich, dosłownie wszystkich, jeżeli oni zgadzają się z tym, że chcą czynić świat lepszym, piękniejszym miejscem do życia, to my ich tam zapraszamy za darmo. Udostępniamy im tą przestrzeń, żeby kształtować, mówimy, debatę ESG, tak bardzo modny teraz to jest taki, powiedzmy, topowe określenie, ale rzeczywiście odpowiedzialność środowiskowa, społeczna i biznesu to jest miejsce, gdzie te debaty mają się odbywać i tak naprawdę dla grup studentów, dla architektów, naszych klientów czy dla organizacji pożytku publicznego już od tak naprawdę kwietnia aktywnie tą przestrzeń udostępniamy. Czasami jesteśmy w tych projektach i możemy coś powiedzieć, a czasami po prostu oddajemy tą przestrzeń młodym, ambitnym ludziom lub ekspertom, którzy chcą z dobrego coś dla świata zrobić dzięki swojej twórczości lub swojej pracy.
Robicie już Państwo bardzo dużo, ale jak mniemam, nie stawiacie kropki. Proszę powiedzieć, jakie są Wasze plany na najbliższe 12 miesięcy, o zrealizowaniu których, mam nadzieję, będziemy mogli porozmawiać za rok.
No, na pewno mamy takie bardzo ciekawe wydarzenie, o którym warto powiedzieć. 4 lipca tego roku przyjeżdża do nas, do Polski, nasza szefowa ESG na cały świat, 75 krajów, i będziemy tam chcieli zaprosić właśnie do debaty z nią w naszej nowej przestrzeni szefów dużych firm Polski, żeby właśnie o aspekcie sprawiedliwej, zrównoważonej transformacji z perspektywy biznesu porozmawiać razem. To jest jedno z takich inicjatyw, które na pewno w tej przestrzeni zagości i które też będzie ważne dla naszych tych takich pozabiznesowych celów. No bo oczywiście dystrybuujemy materiały, doradzamy architektom każdego dnia, ale wiemy, że naszą rolą jest również wpływać na świadomość społeczną poprzez autorytety. Autorytety, które pozwolą każdemu człowiekowi w Polsce Zrozumieć, że jego wybór tam, przed tą półką w cudzysłowie, ma znaczenie i że tak naprawdę na koniec dnia wszyscy mieszkamy na jednej planecie i ta planeta jest zależna od nas, więc musimy stworzyć ten taki ruch świadomości społecznej, edukacji społecznej, żeby człowiek poprzez świadome decyzje konsumenckie rozumiał, jak wpływa na planetę i co z konsekwencją tego może się wydarzyć. My oczywiście będziemy mówić bardziej o naszych rynkach, czyli o budownictwie i o motoryzacji. Natomiast ważne jest, żeby były autorytety i żeby całe społeczeństwo mogło wysłuchać tego, co mają do powiedzenia, bo to są bardzo mądre rzeczy.
To się nazywa nowoczesny biznes, nowoczesne prowadzenie biznesu. Gratuluję i bardzo dziękuję za pana komentarz.
Dziękuję serdecznie.